Ja robię wideo.
<laughs> Skubany.
To być może ty pociągniesz, nie? No, jakby...
Nie, on się zaraz cały owinie w tym.
No, o Jezu.
O, zobacz, widzisz?
<laughs>
On z od najgrubszej strony to zaczął jeść niepotrzebnie.
No, tak ty wyciągnij, przykręć.
Co tam teraz? Nie, teraz już się za to tak uwziął, że nie puści. O, patrz, oderwie kawałek.
Bit. No, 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 no.
No, rwij, młody rwij, dawaj. Patrz, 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 skubany.
Ja widzę, wow, jak on... Mm.
Szpula! Weź zawołaj. Szpula, chodźcie tu wszyscy!
Patrzcie.
Ruchem, ruchem do mnie! Zapraszamy na spektakl. Zobacz, jak się zawiesił. Patrz.
O matko.
Aha.
Widzisz go? Patrz.
Wow.
Co macie?
Ej, nie za duży ten kawałek?
Nie. Zobacz. Co ten go zaraz zerwę?
Co to jest? Co on je?
Mięcho.
Kurczaka.
O!
Zobacz, jak mu się te boki tak, wiesz.
A wiecie, że on może o sto osiemdziesiąt stopni otworzyć japę?
No.
Bo on ma takie kości mm, kwadratowe, czy jak to się tam
No.
No.
nazywa?
O typek.
I wciągnie to?
Tak. Ewentualnie mogę mu to na szybkości przetać.
A tu... Ej.
Chodź tu, młody. Byle nie po tobie.
Co tam?
Nie, dobra, pieprzysz taki. Dobre, co?
Ale to tak... Stresuje się, no.
Ty się boisz?
Mówiłam, że, że on jest głodny, Nika.
No.
Coś ma, coś, coś z, z, zjadł.
Nie, bo ma. Ja, myśla, ja myślałam, że ty go karmiłaś. Dasza mówiła, że go nie karmiła.
No nie.
To, to, to Dasza mówiła, że żmije i te inne rzeczy wypluwają kościec, nie?
No.
Na przykład.
Nie, kości nie.
Nie?
Sku... Nie skórę.
Skóry i włosy.
Ten, sierść i pazury.
Aha.
No, być może. No nie wiem, no, no coś on ma. Tam.
No.
A kości podobno trawią.
Tak? No to tego nie, nie wiedziałam.
A no.
W każdym razie, no. A to teraz się nażre, to będzie.
A teraz ma radochę.
To będzie spał.
No.
I trawią.
Dobrze.
Patrz, jak pomału to się to wierci.
Cały tydzień.
Mhm.
O. Ja zrobię.